Wiatr z nad Bałtyku pachniał rdzą i solą. Marek Zieliński stał na tarasie swojego mieszkania w Gdańsku, patrząc na fale. W dłoni miał kubek zimnej kawy. Ostatni spokojny poranek w jego życiu. O 9:00 rano zapukało trzech mężczyzn w czarnych kurtkach z napisem Centralne Biuro Antykorupcyjne. Pan Marek Zieliński. Tak. Ma pan prawo zachować milczenie. Jest pan zatrzymany pod zarzutem sabotażu infrastruktury krytycznej. Marek spojrzał w oczy żonie, Annie. Stała w drzwiach z dłonią na ustach. Co wy robicie? On nic nie zrobił. Funkcjonariusz skinął głową. Komputer mówi co innego. Na monitorze w biurze CBA widział już swoje dowody, transfery pieniędzy do firm powiązanych z Rosją, raporty z błędami technicznymi, które rzekomo podpisał. Ktoś to spreparował, powtarzał. Ktoś chce mnie wrobić. Każdy tak mówi, panie Zieliński, odpowiedział śledczy. Ale ma pan wyjątkowego pecha. Po tygodniu zapadł wyrok. 25 lat więzienia. Bez apelacji. Bez sensu. Bez powietrza. Kiedy Marek budził się w celi, przez zakratowane okno widział jedynie ciemne niebo. Wkrótce przyszedł strażnik z tatuażem orła na karku. Zieliński. Transport specjalny. Dokąd? Tam, gdzie nawet Bóg nie zagląda. Helikopter wylądował na metalowej platformie pośrodku morza. Wicher smagał twarze. W oddali majaczył szary Bałtyk, spokojny, ale złowrogi. Zeszli w dół, windą przypominającą torpedę. Woda otaczała ich ze wszystkich stron. Witaj w błękitnej jamie, powiedział strażnik. Podwodne więzienie, 100 metrów pod powierzchnią. Jak z filmu, co? Z jakiego gatunku? Spytał Marek z sarkazmem. Horror dokumentalny. Cela numer 7. Metalowe ściany, bez okna, tylko szum wody w rurach. Marek usiadł na pryczy. Oddychał powoli, jakby testował, czy powietrze w ogóle istnieje. Po chwili do środka wprowadzono drugiego więźnia, brodatego, z blizną przez pół twarzy. Kruk, przedstawił się. Ty nowy. Tak. Nie martw się. Tu każdy nowy wygląda, jakby już nie chciał żyć. W nocy Marek nie spał. Liczył krople, które spadały z sufitu. Każda brzmiała jak sekundnik. Potem nagle głos z wentylacji. Marek, słyszysz mnie? Zamarł. Nie ufaj imienia. To nie był wypadek. Zerwał się na równe nogi. Kto tam jest?
Cisza. Tylko szum morza nad głową. Następnego dnia wezwano go na rozmowę z dyrektorem więzienia, pułkownikiem Romanem Kaliszem. Wysoki, siwiejący, z zimnym spojrzeniem. Zieliński, inżynier z Gdańska. Przez ciebie zginęło 7 ludzi, powiedział bez emocji. To kłamstwo. Może. Ale system nie myli się bez powodu. System jest ludźmi, a ludzie są skorumpowani. Kalisz uśmiechnął się półgębkiem. Mądrze gadane. Szkoda, że tu nic to nie znaczy. Strażnicy odprowadzili go z powrotem. Na korytarzu zobaczył kobietę w białym fartuchu medycznym. Przez sekundę, tylko sekundę, ich spojrzenia się spotkały. To była Anna. Ale miała inne nazwisko na identyfikatorze. Anna Kalisz. Tego wieczoru Marek napisał gwoździem na ścianie jedno słowo. Dlaczego? Poranek w błękitnej jamie nie różnił się od nocy. Szare światło, mechaniczny hałas, echo kroków strażników w korytarzach. Marek siedział przy metalowym stole, jadł owsiankę, która smakowała rdzą i morską wodą. Jeśli chcesz przeżyć, odezwał się Kruk, jego współwięzień, musisz się nauczyć oddychać powoli. Inaczej zwariujesz. A ty jak długo tu siedzisz? Dłużej, niż tu powinni trzymać ludzi. Kruk opowiedział mu o systemie tuneli wentylacyjnych, które prowadzą do górnych sekcji. Tamtędy czasem słychać świat. Statek, delfiny, wiatr. Ale to tylko złudzenie. Tutaj nawet echo kłamie. Tego samego dnia Marek został wezwany do ambulatorium. Kiedy otworzył drzwi, zobaczył ją z bliska, Annę. Wyglądała inaczej. Ciemne włosy związane w kok, podkrążone oczy. Dzień dobry, powiedziała cicho, jakby go nie znała. Ty tu pracujesz. Wyszeptał. Nie mogę z tobą rozmawiać. Drzwi się zamknęły, ale jej dłoń drgnęła. W kieszeni fartucha ukryła coś błyszczącego. Po chwili, gdy strażnik się odwrócił, położyła to na stole. Mały metalowy klucz z napisem E12. Marek schował go w rękaw. Serce waliło mu jak młot. Wieczorem w celi Kruk patrzył na niego z ciekawością. Coś się stało? Nie wiem jeszcze. Ale może ktoś tam, na górze, nie zapomniał, kim jestem. Na górze. Kruk uśmiechnął się krzywo. Stary, my jesteśmy 100 metrów pod ziemią. Tu góra to fikcja. Trzeciego dnia w więzieniu Marek został przydzielony do sekcji technicznej, konserwacja systemu wentylacji i filtrów powietrza. Tam zauważył, że część przewodów prowadziła w stronę niedziałającego szybu serwisowego. Strażnik, stary kaprel Nowicki, ostrzegł go. Nie zbliżaj się tam. To ślepa rura. Jak wpadniesz, nikt cię nie znajdzie. Ale Marek nie wierzył w ślepe rury.
Całe życie projektował systemy ciśnieniowe i wiedział, że każde miejsce ma drugie wyjście. Noc. Cisza. Z kratki wentylacyjnej znowu dobiegł ten sam kobiecy głos. Masz klucz. Ale nie masz czasu. Oni wiedzą. Kim jesteś? Krzyknął półgłosem. Cisza. Zamknął oczy. W wyobraźni zobaczył Annę sprzed lat, śmiejącą się w ich mieszkaniu w Oliwie, przy oknie, gdzie słychać było mewy. Powiedziałaś, że zawsze będziemy razem, szepnął. A teraz jesteś żoną człowieka, który mnie tu wsadził. Rano strażnik obudził go kopnięciem w łóżko. Zieliński, dyrektor chce cię widzieć. Roman Kalisz siedział przy biurku z kubkiem kawy. Wiesz, co najbardziej lubię w tym miejscu? Zapytał. Ciszę. Nikt nie krzyczy, nikt nie błaga. Bo i tak nikt nie słyszy. Marek milczał. Twoja żona dobrze się tu sprawdza. Mówi, że zawsze byłeś ambitny, ale naiwny. Nie jest moją żoną. W papierach już dawno jest. Dyrektor uśmiechnął się cienko. Świat nie czekał, aż wypłyniesz na powierzchnię, Marek. Wieczorem Marek podszedł do kratki wentylacyjnej i wyjął z kieszeni klucz E12. Wsunął go w małą szczelinę przy ścianie. Coś kliknęło. Kawałek panelu przesunął się, ukazując mały tunel techniczny. Z głębi powiało zimnym powietrzem, pachniało solą i wolnością. Kruk spojrzał na niego poważnie. Nie rób tego, stary. Nie mam wyboru. Zawsze jest wybór. Właśnie. I ja swój już pogiąłem. Marek wsunął się w tunel. Metal zaskrzypiał. Zniknął w ciemności. Tunel był wąski, zardzewiały i pachniał wilgocią. Marek czołgał się po zimnym metalu, czując, jak powietrze staje się coraz cięższe. Co kilka metrów zatrzymywał się, nasłuchując kroków strażników. Nic, tylko pulsujący dźwięk pomp i świst powietrza w rurach. Za nim, w oddali, słychać było głos Kruka. Marek! Wróć! To ślepy korytarz. Oni cię zabiją. Ale Marek nie słuchał. Wiedział, że jeśli zawróci, zgnije w tej puszce pod wodą. Po kilkunastu metrach dotarł do stalowej przegrody z tabliczką E12, taką samą, jak na kluczu. Wsunął go do zamka. Klik. Drzwi otworzyły się powoli, z przeciągłym jękiem, jakby nikt ich nie ruszał od lat. Za nimi była przestrzeń, wielka, ciemna hala z przewodami, w których krążyła woda morska. Pośrodku stał zbiornik ciśnieniowy z okrągłym włazem. To był stary szyb ewakuacyjny, zamknięty po awarii sprzed dekady. Zanim Marek zdołał podejść, usłyszał szelest za plecami. Latarka błysnęła po ścianie. To był Kruk. Mówiłem, że to głupie. W jego głosie nie było gniewu, tylko rezygnacja. Tu nic nie ma.
Myślisz, że tu nic nie ma, bo tak ci powiedzieli. A ty myślisz, że uciekniesz z dna morza. Spróbuję. Kruk westchnął i po chwili wyjął z kieszeni coś małego. Metalowy przedmiot owinięty w szmatę. To ci się przyda. Marek rozwinął materiał. W środku była zapasowa karta dostępu z logo Balttech. Skąd to masz? Od człowieka, który tu zginął. Takiego samego jak ty. Też inżynier. Marek skinął głową. Może dokończę to, czego on nie zdążył. Noc. Woda biła w ściany jak serce planety. W ambulatorium Anna siedziała nad raportami. Nagle drzwi otworzyły się z trzaskiem. Dyrektor Kalisz wszedł bez słowa. Gdzie jest twój były mąż? Spytał chłodno. Skąd mam wiedzieć? Odpowiedziała, nie podnosząc wzroku. Z twojej kieszeni zniknął klucz serwisowy. Wiesz, co to oznacza? Anna spojrzała mu w oczy. Może to oznacza, że w tym więzieniu ktoś jeszcze ma sumienie. Kalisz uderzył pięścią w biurko. Jeśli spróbujesz go ratować, oboje tu skończycie. Tymczasem Marek zdołał uruchomić panel kontrolny przy włazie. Na ekranie zamigotały linie kodu i komunikat. Kompresja ciśnienia. Tryb ręczny. Był blisko, ale coś brzmiało niepokojąco. Z rur zaczęła sączyć się woda. Kurwa, syknął. System się włącza. Kruk złapał go za ramię. Zamknij to. Zaleje nas. Muszę znaleźć ciśnieniowy balans. Jeśli uda się uruchomić wyrównanie, szyb się otworzy. Woda podchodziła do kostek, potem do kolan. Kruk spojrzał na niego. Jak ci się uda, powiedz tam, na powierzchni, że nie wszyscy tu byli potworami. Sam im to powiesz. Idziemy razem. Nie. Ktoś musi zostać i trzymać zawór. Zanim Marek zdążył zaprotestować, Kruk pchnął go w stronę włazu i krzyknął. Leć, inżynierze! Świat zawirował. Zawór eksplodował, woda buchnęła w górę. Marek wpadł do komory i z trudem zamknął za sobą właz. Cisza. Potem syczenie. System wyrównywał ciśnienie. Zanim stracił przytomność, zobaczył przez małe okienko światło. Delikatne, niebieskawe. Światło powierzchni. Gdy Marek odzyskał przytomność, nie wiedział, czy jeszcze żyje. Czuł tylko ból w klatce piersiowej i zapach słonej wody. Leżał na piasku. Niebo nad nim było szare, z pierwszymi promieniami świtu. Bałtyk był cichy, jakby udawał, że nic nie widział. Podniósł się z trudem. W oddali majaczył stary falochron i latarnia morska, Rozewie. Był wolny. 4 dni. Tyle minęło, odkąd go zamknęli pod wodą. Znalazł się w małej wiosce rybackiej. Stary mężczyzna dał mu koc i herbatę. Skąd się pan wziął, panie?
Marek. Marek, z morza wychodzi się rzadko. A z Bałtyku nigdy samemu. Marek uśmiechnął się słabo. Widać morze mnie nie chciało. Następnego dnia, gdy próbował skontaktować się z kimkolwiek, usłyszał w radiu wiadomość. W nocy doszło do awarii systemu wentylacyjnego w więzieniu Błękitna Jama. Zginęło 6 strażników, a jeden więzień uznany za zmarłego, Marek Zieliński, prawdopodobnie zdołał uciec. Dyrektor placówki, pułkownik Roman Kalisz, został zawieszony w obowiązkach. Reporter dodał po chwili. Źródła podają, że w systemie bezpieczeństwa znaleziono ślady zdalnej ingerencji z konta należącego do Anny Kalisz. Marek zamarł. Zrozumiał. To nie Kruk go uratował. Nie przypadek. Anna. 2 dni później dotarł do Gdańska. Schował się w opuszczonym magazynie nad Motławą. Wieczorem drzwi skrzypnęły. Wiedziałam, że tu przyjdziesz, usłyszał cichy głos. Anna stała w progu. Zmęczona, z oczami czerwonymi od łez. Wiedziałam, że przeżyjesz. Dlaczego to zrobiłaś? Bo wszystko, co ci zabrali, było nasze. Myślisz, że to wystarczy, żeby ich zatrzymać? Nie. Ale wystarczy, żebyś znów mógł oddychać. Podała mu mały pendrive. Tu są dane z serwera Balttechu. Dowód, że to oni sabotowali projekt, a ciebie wrobili. Skąd to masz? Z systemu więzienia. Kalisz kazał je ukryć. Marek wziął nośnik, ale jego dłoń drżała. Wiesz, że teraz będą was szukać. Wiem. Uśmiechnęła się gorzko. Ale nie zamierzam uciekać. Nazajutrz wiadomości grzmiały. Żona byłego dyrektora więzienia, Błękitna Jama, została zatrzymana pod zarzutem współudziału w ucieczce i ujawnieniu tajemnic państwowych. Marek oglądał to z dachu magazynu. Wokół szumiało miasto. Świat, za którym tęsknił, a który już do niego nie należał. Wieczorem poszedł na molo w Sopocie. Morze było spokojne, ale w oddali widać było czerwone światła łodzi patrolowych. Wyciągnął pendrive, spojrzał na niego po raz ostatni i wrzucił do wody. Niech tonie z resztą brudu, powiedział cicho. Usiadł na ławce. 4 dni. Tyle zajęło mu, żeby zrozumieć, że wolność to nie ucieczka z więzienia, tylko wyjście z własnego gniewu. W oddali błysnęło światło latarni. Ten sam blask, który zobaczył w tunelu pod wodą. Tym razem nie uciekał. Zamknął oczy. Oddychał. Po raz pierwszy od lat, naprawdę.